No dobra, skupcie się teraz wszyscy, zrozumiano? Tak, zrozumiano. O co chodzi? Czego znowu od nas chcesz? Znowu nas będziesz wykorzystywał. Nic nie robimy, tylko realizujemy te potwornie skomplikowane plany. Nie wiadomo po co. Dziś się nauczymy, że nie jesteśmy zwyczajni, ale no, jacy jesteśmy? Kto wie? Nikt nie wie? Niemożliwe. Jesteśmy genialni, powtórzcie, genialni, jesteśmy genialni. Tak, tak, genialni, tyś chyba geniusza na oczy nie widział. Geniusz to człowiek jedyny i niepowtarzalny, unikatowy.
Właśnie, właśnie. Tak jest, tak jest.
Robi coś jedynego, niepowtarzalnego. On zmienia świat, a nie para się jakimś ohydnym złodziejstwem.
Nie inaczej, nie inaczej.
To, że wszyscy naokoło kradną, to nie oznacza, że my też musimy. Ale nic innego robić nie potrafimy. Zrozumcie to, zrozumiano? Powiem wam dzisiaj, jak wyprowadzić złoto i poprowadzę was. Ale skąd mamy to złoto wyprowadzić? Czy ty nie jesteś genialny? Ja wiem, ja wiem, no jasne, że ze skarbca. Brawo, brawo, widzicie jaka genialna? Widzicie? Uczcie się od niej, uczcie! A ty kim jesteś? Berlin jestem, no co ty, nie poznajesz mnie? Założyłem maskę na napad, żeby mnie nikt nie rozpoznał. Za Hitlera się przebrałeś? Za Hitlera? To jest niedorzeczne i niezrozumiałe. A ty kim jesteś, że tak zapytam oficjalnie? Ja jestem Warszawa, a co, nie widać? Tajna agentka profesora na wschodzie. Dobra, dobra, skupcie się. Wszystko jest już zorganizowane. Będziecie szli za moimi wskazówkami. Najpierw pójdziecie tu, potem szybko tam, potem wolno tu, potem znowu tam, aż w końcu dojdziecie do miejsca docelowego, do miejsca przeznaczenia. Zrozumiano? I co ma się potem wydarzyć? Potem podłączycie tę maszynę do otworu wylotowego i zacznie się ssanie, czyli zaciąganie. Zapamiętajcie to, bo to jest bardzo ważne. Następnie wszystko, co maszyna wyrzuci z siebie, musicie włożyć sobie do ust i połknąć. Właśnie w tej mazi cieczy jest ukryte złoto, drobinki złota. Musicie to połknąć, aby was nie złapano, a potem to wydalicie i będziemy bogaci. Dobra, nie obżerajcie się teraz, za niedługo wyruszamy na akcję. Jasny gwint, i co teraz mamy zrobić? Przecież to jest gówno. Jak my mamy gówno zjeść? Przecież co to jest za plan jakiś idiotyczny? Co on znowu wymyślił? Co my mamy gówno jeść? Dobra, zaciśnijcie zęby, otwierajcie paszczę i zjadamy to. Trzeba się przełamać.
Przestać mi tu marudzić i co z tego, że to jest gówno, skoro w tym gównie jest ukryte złoto. Kierkegaard mówi, że geniusza można spotkać prędzej niż chrześcijanina i może jest w tym racja. Ale Bóg daje każdemu zawsze to samo gówno zwane życiem. Tak też będzie i tym razem.